Dzień dobry kochani, ja mam na imię Monika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Kochani, na początku będzie troszeczkę wstępu i takich spraw organizacyjnych, więc jeżeli ktoś nie będzie zainteresowany, także zostawiam Wam tutaj mniej więcej <laughs> czas, ile minut po prostu musicie przewinąć sobie film, żeby jakby pominąć te moje wstępne tutaj informacje, może tak. Słuchajcie, na samym początku chciałabym Wam serdecznie podziękować, ponieważ no 3000, jest nas już tutaj 3000, ponad nawet osób, więc bardzo, bardzo Wam za to serdecznie dziękuję. Jest mi naprawdę bardzo miło i witam serdecznie nowe osoby, a bardzo mocno i z całego serducha dziękuję tym wszystkim, którzy są ze mną tutaj od początku. <laughs> Chciałam Wam tyle powiedzieć, ale wiem, że muszę się tutaj troszeczkę sprężać i streszczać, więc może tak. W związku z tym, że jest dużo nowych osób i pojawia się bardzo dużo pytań na temat seramisu, mam taką propozycję, żeby pod tym filmem i pod chyba kolejnym, bo myślę, że następny film ukaże się o jakiejś innej tematyce niż seramis, ponieważ no muszę sobie go przygotować. Więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat seramisu, to piszcie proszę w komentarzach pod filmem. Ja sobie to wszystko zbiorę i nagram taki osobny film, w którym będę odpowiadała tylko i wyłącznie na Wasze pytania, ponieważ jest mi ciężko czasem w komentarzach, próbuję czasem i tak gdzieś tam piszę, piszę, ale no jest to, no nie jestem w stanie wszystkiego powiedzieć tak, jakbym chciała, napisać tak, jakbym chciała przekazać tych najważniejszych informacji. Dlatego jeżeli macie pytania, piszcie proszę pod tym filmem, tudzież pod następnym. Ja będę Was na bieżąco informować, może jakiś post zamieszczę, tam też będzie można pisać. Nie przejmujcie się tym, że coś się powtarza, ja sobie to wszystko jakby tutaj przeanalizuję, przesortuję i odpowiem na te pytania, które najczęściej się powtarzają, które Was nurtują. Bo ja wiem, że nie wszyscy oglądają wszystkie filmy, ktoś jest nowy, nie wie w ogóle, o co chodzi, więc po prostu zróbmy to na tej zasadzie, że Wasze pytania, moja odpowiedź i <laughs> tak spróbujemy to rozwiązać. Czy coś jeszcze tutaj w ramach samego początku? No nie, słuchajcie, w dzisiejszym filmie pokażę Wam kilka rzeczy, które ostatnio do mnie trafiły. Pokażę Wam również, jakie nowości pojawiły się znów w Action. Ja już nie nagrywałam jakby całego filmu z całym asortymentem. Będę po prostu Wam wrzucać filmy z nowościami, czyli z tymi rzeczami, które się pojawiają, które się po prostu dopiero co pojawiły. Natomiast jeżeli chcecie zobaczyć jakby większy asortyment, to po prostu będę zostawiała zawsze jakiś link do ostatniego filmu. Tak naprawdę to Jest jeden taki duży z sezonu ogród. I chyba taki jeden duży, gdzie raczej starałam się nagrać większość tego asortymentu. Natomiast teraz widzę, że pojawiają się kolejne fajne nowe rzeczy. I są też Wasze prośby, żeby zobaczyć, nie wiem, jakieś sekatory, jakieś skrzynki, coś w tym stylu, więc ja na bieżąco będę, jeżeli Wy będziecie chcieli, żeby coś sprawdzić, to wtedy, jeżeli ja tam się pojawię, to nagram dla Was taki krótki filmik, będziecie sobie mogli spojrzeć, co tam jest. No, postaram się to robić tak raz w tygodniu, ale wiecie, jak to jest, no plany swoje, życie swoje. Moja córka się niestety rozchorowała, już będzie teraz 2 tygodnie bidulka w domu, więc ten mój czas jest też taki troszeczkę ograniczony z wiadomych względów, no ale dobra, czyli to by było mniej więcej tyle, jeżeli chodzi o wstęp. <laughs> Jeszcze raz ślicznie Wam dziękuję, naprawdę jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło, że jest nas już tutaj tyle, ale dobra, zaczynamy. Więc tak, u mnie zrobiło się już troszeczkę wiosennie, troszeczkę zaklinam rzeczywistość, bo za oknem dzisiaj było strasznie ciemno, ponuro, zimno i w ogóle wiosny to tam nie było widać wcale. Natomiast ja już troszeczkę tej wiosny przynoszę sobie do domku. I tak, posadziłam sobie, słuchajcie, dymkę na szczypiorek. Dzisiaj z moją córką robiłyśmy sobie pastę jajeczną ze szczypiorkiem, bo taką sobie zażyczyłam. Więc tego szczypiorku już tutaj trochę ubywa. Ale powiem Wam, że fajna sprawa. Zakupiłam sobie tą dymkę, polska dymka, na którą namówiła mnie pani tutaj w takim osiedlowym sklepie ogrodniczym. I powiem Wam, że strzał w dziesiątkę. Jeżeli macie ochotę na coś świeżego, zielonego, to polecam. Słuchajcie, szkło jest Action właśnie, ono jest strasznie ciężkie, ale powiem Wam, że fajnie wygląda. Mam też tutaj jeszcze jedno, takie mniejsze. Ja je wykorzystuję do różnych celów. Jak widzicie, teraz wsadziłam sobie te cebulki. Natomiast kiedyś tutaj miałam taką kompozycję z sukulentów. No różne, różniste rzeczy się tutaj znajdowały w tym szkle. Można naprawdę wykorzystać je na wiele różnych sposobów. I nawet miałam taki plan, ponieważ w związku z tym, że w Pepco znalazłam taką oto fajną, no mnie się podoba, osłonkę, taką już wiecie, wielkanocną, wiosenną. Tutaj wcześniej była kwitnąca cebulka, <laughs> która już mi niestety przykwitła. Wrzuciłam ją na balkon i chwilowo tutaj trafiło moje anturium. I powiem Wam, że nawet fajnie wygląda, więc na razie go tutaj nie wyciągam, dopóki nie zaopatrzę się w jakąś nową cebulę kwitnącą, pięknie pachnącą, przynoszącą trochę wiosny do domu, więc na razie sobie stoi to anturium. I idąc tym tropem tego tutaj sznurka i piórka, taki sam plan miałam, żeby po prostu tutaj to szkło przewiązać sobie takim sznurkiem jutowym albo jakąś kokardką, żeby je troszeczkę tak ozdobić i myślę, że to może stanowić taką dekorację samą w sobie. Myślę, że nie, jakoś tak lepiej mi się podoba niż w jakiejś tam doniczce osłonce.
No to taki mój wymysł. <laughs> Taki mój wymysł, tak sobie gdzieś tam wymyśliłam. Natomiast tutaj jest właśnie ta osłonka, do której robiłam podejście 3 razy i za każdym razem mówiłam nie, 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 nie będę kupować kolejnej osłonki. No ale w końcu się skusiłam. No nie jest to jednorazowy zakup. Myślę, że jest taka bardzo przyjemna. Tutaj mi się ten sznurek troszeczkę odkleił. Będę go musiała z tyłu podkleić klejem na gorąco. Natomiast cena tej osłonki to było jakieś chyba 12 zł. Nie mam ceny pod spodem, nie. 12 zł. Nie dużo, nie mało. To już wedle Waszego uznania, natomiast mnie się bardzo podobała i powiem Wam, że z taką kwitnącą tutaj cebulą w tej chwili jest moim anturium. Myślę, że prezentuje się całkiem, całkiem. I teraz tak, kolejna rzecz, którą chcę Wam tutaj pokazać przy okazji. Odżywka do seramisu. Często pytacie mnie o odżywkę do seramisu, jakiej używam, więc ja używam dokładnie tej. I tylko tej. Nic innego tam nie dodaję, nie kombinuję z uwagi na to, że nie mam czasu po prostu. <laughs> Więc leję 5 ml na litr wody, podlewam i to tyle, co robię. Nic nie sprawdzam, nic nie mierzę, kompletnie nic. Po prostu wlewam do wody 5 ml. Tu jest taka fajna miareczka. Jak naciśniecie, odkręcę jedną ręką, o jest, ok. Jak naciśniecie sobie tutaj butelkę, o, proszę bardzo, nadmiar wlatuje z powrotem do butelki. Tutaj macie już odmierzone 5 ml. Wlewacie do wody. Dziękuję i to by było na tyle. Więc takiej odżywki do seramisu używam ja. Myślę, że bez problemu gdzieś tam dostaniecie na Allegro, na stronie Zielonego Parapetu, bo akurat ja kupowałam na Zielonym Parapecie. Natomiast teraz już mi się kończy, więc będę musiała się zaopatrzyć w coś nowego. Ale ponieważ jesteśmy już przy tych odżywkach, więc pokażę Wam odżywkę, którą kupiłam sobie w Action. Jest to odżywka, której nie znam, ale jeden z panów polecił ją, znaczy polecił, napisał, że ma, korzysta, rośliny są zadowolone, więc postanowiłam również spróbować. Cena tej odżywki to było jakieś 7 zł z haczykiem. One były jeszcze taniej, kiedy były w promocji to było jakieś 6 zł bodajże. Są jeszcze, i tutaj Wam wrzucę taką przebitkę ze sklepu, bo są jeszcze do jakichś ziół, warzyw i jeszcze są do roślin balkonowych. Natomiast zanim kupiłam tą odżywkę, to dość długo się zastanawiałam, ponieważ jest informacja w sklepie, że jest to odżywka do roślin kwitnących. Tak samo jest tutaj nawóz do kwitnących roślin pokojowych. No ale tutaj oglądając zdjęcie, no to powiem Wam, że niekoniecznie wszystkie rośliny są kwitnące.
I tutaj znalazłam informację, że dla roślin zielonych i kwitnących, więc spokojnie możecie kupić i do takich, i do takich. Ja kupiłam, dzisiaj pierwsza raz podlałam, zobaczymy, czy przeżyją. Naprawdę 7 zł, leje się 1/4 nakrętki na 2 litry wody, więc no niewiele tego schodzi. Butelka jest o pojemności 1 litra. No myślę, że cena jest dość atrakcyjna i no nic, no po prostu ją przetestuję. Jeżeli się sprawdzi, to oczywiście dam Wam znać, no ale tak jak mówię, jeden z panów tutaj powiedział, że ma, używa, rośliny są zadowolone, on chyba też, <laughs> więc myślę, że odżywka się sprawdzi, da radę i rośliny będą rosły pięknie i zdrowo. Dobra, czyli była odżywka. A słuchajcie, dobra, więc zróbmy teraz mały przeskok do roślin. Ostatnie akcje biedronkowe. No słuchajcie, powiem Wam, że nie będę się dużo rozgadywać na temat Biedronki i tych roślin, które tam były do zdobycia, <laughs> ponieważ mnie się kompletnie nic nie udało zdobyć. To jest tylko to jedno, jedyne, moja jedna, jedyna zdobycz, którą, słuchajcie, chcę Wam tu jakoś pokazać, tylko że jest dość ciemno, odbija mi światło, a może tak. Jest to Scindapsus Dark Form. Jest to jedyna roślina, którą udało mi się zdobyć w tych dwóch takich, dwóch czy trzech strzałach, które ostatnio miały miejsce. Ja polowałam na monstery, niestety bez jakiegoś tutaj pozytywnego rezultatu. Troszkę z mojej, znaczy z mojej winy, nie z mojej winy, akurat nie miałam możliwości wyjść, a kiedy to było za pierwszym razem, a za drugim razem, kiedy się udałam na zakupy, to już stały dwie puste, takie niebieskie plastikowe paletki, na których prawdopodobnie były te palety zbiorcze i tam już była pustka. Dosłownie stały sobie dwie gołe, więc no cóż mogę powiedzieć na ten temat. <laughs> Na syngonium, oczywiście gdyby było, to bym kupiła, ale no mam swoje, więc no powiedzmy, że tak bardzo mi nie zależało. Natomiast no te monsterki chciałam, no ale no niestety może uda się następnym razem. Więc gdybyście wiedzieli, że coś tam się ma wydarzyć ciekawego w tej Biedronce, to będę wdzięczna za informację. Więc tak wygląda Scindapsus. Jest jeszcze nieprzesadzony. Jest cały czas w tym samym podłożu. Muszę się za niego zabrać, bo już tutaj widzę, że jakaś zmiana na liściu się zaczyna dziać. Tu jest dość mokro, no ale mam nadzieję, że jeszcze chwilkę poczeka i przetrwa te oczekiwania do przesadzenia. Dalej to mamy ten szczypior już w takim mniejszym wydaniu, w takim fajnym szkle. One wszystkie są właśnie dostępne w Action, są takie fajne, okrągłe też misy płaskie i wydawało mi się, że też fajnie by te szczypiorki tam wyglądały. Brakuje im kokardek, jakiś ozdób, no ale czasu nie ma, pewnie szczypiorek szybciej zjemy niż ja to udekoruję <laughs> w jakiś tam sposób. No i słuchajcie, kolejna rzecz, którą chcę Wam pokazać, Action również. Słuchajcie, nowość znalazłam ostatnio, 12 zł, taki ukorzeniacz do roślin. Tutaj macie taką fajną szklaną, taki szklany wazonik, jakąś tak, no jakiś po prostu pojemniczek, <laughs> ala maleńki wazonik, do którego wkładacie sobie jakąś roślinkę. Ja akurat tutaj wrzuciłam sobie moją ceropegię, którą ukorzeniam. Ona już tutaj dosyć puściła fajne korzonki. To się tutaj składa, jest na takim drewnianym stojaczku, to się składa, no ale oczywiście jak złożę, to zaraz mi się wywróci i wyleje, więc pozwólcie, że postawię. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba, jako samodzielna dekoracja gdzieś tam na półce, naprawdę daje radę i albo taką ceropegię, albo jakąkolwiek po prostu, nie wiem, myślałam nawet o rafidoforze, żeby tutaj włożyć i puścić. Ona mi się teraz ukorzenia. Myślę, że naprawdę fajny taki gadżet, no ja jestem gadżeciara, <laughs> jak się okazuje, ale taka roślinna i ja lubię takie jakieś różne dziwne rzeczy i nowości, które się gdzieś tam pokazują, to próbuję jakoś tak wykorzystać. Więc to jest właśnie ten ukorzeniacz za 12 zł i tutaj pokażę Wam przebitki ze sklepu. Tam chyba też właśnie widać dokładną cenę. Nie wiem, czy tam są jakieś wymiary podane, czy nie. Tutaj, słuchajcie, również zaopatrzyłam się w miętę. Ja nie wiem, co to jest za odmiana. Ona ma takie mięsiste liście. Naprawdę one są grube. Niesamowity zapach. I ostatnio byliśmy u znajomych, gdzie była po prostu zwykła woda z cytryną i z tymi listkami, liśćmi mięty i po prostu no rewelacja. Ja teraz nawet jak ruszam, to czuję zapach taki cytrynowy. Jest świetna, naprawdę jest świetna i powiem Wam, jak już zacznie się lato, to takie właśnie jakaś woda z, nie wiem, z cytryną, czy z jakimiś innymi owocami i z takimi listkami mięty, naprawdę, o jak pachnie, naprawdę robi robotę. <laughs> Dobrze, i teraz tak, chcę Wam pokazać kilka nowości, które właśnie pokazały się w Action, ale będę sobie musiała tutaj jakoś wspomóc. I nie wiem, od czego tam zacznę. No dobrze, kochani, nie wiedziałam, od czego zacząć, więc może zacznijmy od początku. <laughs> Słuchajcie, od razu na dzień dobry pokażę Wam, gdzie znajdują się, gdzie znajduje się skalpel. To jest zestaw noży precyzyjnych i obok nich znajduje się właśnie ten pirograf, o którym Wam kiedyś wspominałam, że służy mi do wypalania otworów w doniczkach. Jest po prostu rewelacyjny do tych rzeczy. On właśnie teraz wrócił do asortymentu, pojawił się znów w sklepie, więc jeżeli chcielibyście go sobie nabyć, on ma tutaj różnego rodzaju końcówki. Jeżeli chcielibyście sobie go nabyć, to jest w tej chwili pirograf za niecałe 38 zł.
Kolejna rzecz to są te szkła, o których Wam wspominałam. Tutaj Wam je pokazuję właśnie. A to jest ta misa taka za 10,99. Ja właśnie do niej chciałam te dymki sobie włożyć, ale w końcu znalazłam to, co miałam w domu, już stwierdziłam, że nic nowego nie będę kupować. Tutaj są takie różnego rodzaju wazony, z których o ten taki tutaj cylindryczny wykorzystałam do takich tutaj niecnych celów. Pokażę Wam <laughs> jakich, ale to może w kolejnym filmie. Więc takie szkła mam, nie pokazałam Wam ich tutaj, zapomniałam, ale pokażę Wam następnym razem, do czego je wykorzystałam. Tutaj, kochani, możecie zobaczyć właśnie te odżywki, o których Wam mówiłam, którą sobie kupiłam. 8 zł. To jest ta właśnie odżywka do roślin pokojowych NPK 735. Tutaj jest do właśnie jakichś warzyw, ziół, ekologiczna odżywka. O, ona jest jeszcze tańsza, 5,99. No i na końcu możecie zobaczyć tą do balkonu NPK 746, 7,99, 8 zł. Jej było, powiem Wam szczerze, najmniej z tych wszystkich. Tutaj jedna pani pytała o sekatory. No ja akurat ich nie oglądałam, ale proszę bardzo, z miłą chęcią je pokażę. Nie mam tutaj za bardzo informacji, czy one są dobre, czy nie. Ja mam takie malutkie do kwiatów, takich, wiecie, wazonowych, chciałam <laughs> powiedzieć, do kwiatów ciętych, do wazonu. I ja sobie tutaj nimi radzę bardzo dobrze, natomiast no, takie już poważniejsze, ogrodowe, no to ciężko mi tutaj wydawać opinię, natomiast mogę pokazać właśnie, jakie są, w jakich cenach. Różne takie również przybory ogrodowe są i one są chyba teraz od środy w promocji, więc są w jeszcze lepszej cenie, ja Wam pokażę za chwilkę. O, a tutaj widzicie właśnie ten stojak na szczepki za 12,99. Mnie się bardzo podoba taki mini wazonik i tutaj jest taka fajna etykieta, nie wiem, czy ja ją tutaj pokażę. A tam obok stoi na tej etykiecie spryskiwacz. O, i widzicie, dwa takie maluszki sobie stoją i robią robotę. Bardzo fajne. <laughs> Polecam Wam serdecznie. I teraz lecimy dalej. Takie wielkie sekatory, no to już do jakichś cięcia gałęzi. O, właśnie, nożyce do gałęzi za 40 zł. To jeszcze to chciałam pokazać. I z drugiej strony, słuchajcie, skrzynki balkonowe też padło pytanie, więc tutaj są, ale no wyboru za bardzo tych takich typowych nie ma. To jest donica pleciona, 35 zł, jest podany wymiar. Ona w środku ma chyba tą wyściółkę taką, jakaś folia tam jest. No i tutaj są uchwyty. Mnie się to wydaje strasznie delikatne. No nie wiem, dziś nie mam zaufania do takich donic. I chyba z donic balkonowych, a tak, tutaj znowu wracam do tych mis terakotowych, są naprawdę rewelacyjne i strasznie ciężkie. <laughs> O, i tutaj jest jeszcze jedna skrzynia balkonowa, też z uchwytem.
Za 30 zł. No nie ma. Tutaj akurat jeżeli chodzi o donice, no to jakiegoś tam dużego wyboru nie ma. Jest dużo takich okrągłych, ale tych takich podłużnych. O, tu jest jeszcze taka z uchwytami plastikowymi, ale no to już nie wiem. Ja jakoś no, nie mam zaufania. Ja mam swoje stare, stare uchwyty, jakoś jeszcze dają radę, więc <laughs> nie szukałam niczego nowego. Tu są jeszcze takie pojedyncze. Te pojedyncze mam. Tylko one tak dziwnie jakoś wiszą, nie wiem, albo ja ich nie umiem wyprofilować, nie mam pojęcia. Pojawiły się też takie nowe doniczki za 12,99 i takie dosyć wielgachne, bardzo fajnym kolorze, za 45 i 30 jajo. To jest tutaj donica jajo, no okej. Strasznie ciężka, ale ładna. <laughs> Jak widzicie, jest dosyć naprawdę masywna. Nawet ciężko mi ją było podnieść jedną ręką, bo ona stała na samej górze. To już są takie mniejsze, mają otwory, tak samo jak te misy terakotowe. Naprawdę, gdybym miała miejsce na balkonie, to nawet bym się nie zastanawiała nad tą misą. I kolejna rzecz, która jest nowością, której ostatnio nie było i Wam nie pokazywałam, jest to tutaj taki stojak na rośliny, to się nazywa chyba etażerka, tak profesjonalnie tutaj. O, etażerka ogrodowa dwupoziomowa za 45 zł. No ja niestety nie mam tutaj miejsca, żeby sobie wstawić. Bardzo bym chciała nawet na balkon, ale to wszyscy by się o to potykali, <laughs> więc odpada, mogę sobie tylko popatrzeć. Były dwa kolory tej etażerki. I teraz słuchajcie, jeszcze sekundka, jeszcze sekundka, zaraz Wam pokażę jeszcze, co jest w tej chwili w ofercie. W tej chwili w promocji od środy są różnego rodzaju akcesoria właśnie typu co, łopatki, jakieś motyki za 3,99. Co tam jeszcze było? O, tutaj jakieś takie, jak to się nazywa po fachowemu? A grabki, matko, zapomniałam, <laughs> grabki ogrodowe. No dobra, one są w tej chwili w promocji, więc są troszeczkę taniej. Są lampy solarne za 3,39. Ta promocja będzie obowiązywała do wtorku. Tutaj jest miks takich roślinek, które możecie sobie uprawiać w worku z juty. Jeżeli ktoś by chciał sobie, to już jest gotowe. Otwieracie, macie worek jutowy i tam już jest wszystko gotowe. Wystarczy po prostu podlewać i o to dbać, żeby to wyrosło. To jest jakieś 15 zł za taki worek. Są też, muszę Wam powiedzieć, że są fototapety, takie roślinne. One z 360 na 255 cm. One były dość drogie, chyba 80 czy 90 zł, ale są również Zaraz wrócę do tego i Wam pokażę, co również. Aha, ale zanim wrócę do tych tapet, to jeszcze znalazłam po drodze sznurki do makramy. Gdybyście byli zainteresowani sznurkami do makramy, to pojawiło się właśnie, bo wcześniej ich nie było. Pojawiło się, w ogóle ich chyba nigdy nie było, pierwszy raz widzę, za 13,95. Tutaj macie wszystkie wymiary tych sznurków, więc do makram jak najbardziej się nadają. Oprócz tego pojawiły się o takie oto donice, które akurat są w promocji. To nie mój temat <laughs> akurat. Natomiast o, ta misa. Tamte były takie naturalne, jakby wypalane, a te już są takie bardziej tutaj szkliwione. Bardzo fajny jest ten kolor. Też <laughs> ciężki jak nie wiem co. Tutaj macie wymiary. Dwie wielkości, a bodajże albo trzy, ale chyba już trzeciej nie było. I tutaj pojawiło się takie złoto. Złoto naprawdę wielgachne donice. One są takie metalowe. Tam w ogóle w jednej oglądałam, bo były jakieś otwory. Ja myślałam, że to są otwory, żeby można je było gdzieś zawiesić, podwiesić, ale nie wiem, nie rozszyfrowałam do czego. Może to taki jeden otwór na coś tam był. <laughs> One są w trzech różnych rozmiarach i w trzech różnych cenach. To jest najmniejsza. Jest większa za 16, tamta mniejsza była za 12 czy za 13, no i ta największa jest za 30 zł. To pojawiły się z nowości. I co ja Wam tam dalej chciałam pokazać? Dobra, muszę dalej przeskoczyć. Aha, wielgachne donice, naprawdę wielgachne. Do tej donicy bym spokojnie tam się zmieściła w całości. Musiałabym się tylko troszeczkę skulić. Były tutaj dwa, trzy chyba nawet wymiary. Naprawdę ta jedna była gigantyczna. No spokojnie wchodzę tam, kucam i <laughs> mieszczę się w całości. Więc była naprawdę wielka, plastikowa. I z drugiej strony też będzie, o właśnie tutaj jest jeszcze jakaś zasłona przeciw owadom, a obok stoi właśnie też taka donica. I tutaj jeszcze, kochani, pojawi się coś, czy ja to tutaj Wam pokażę? Chyba tego filmiku nie mam, kurczę, szkoda. Tu jest ta fototapeta, to nie jest fototapeta, to jest po prostu tapeta, którą jeszcze Wam chciałam pokazać. Ona jest w cenie 30 zł, to są liście palmy. Powiem Wam, że nie jest taka zła wcale. I ta cena też jest dość dobra, bo ja pamiętam, że za swoją w pokoju zapłaciłam ho, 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 jeszcze trochę. Natomiast tu jest za 30 zł. Te liście są takie dość. Kwestia gustu oczywiście, no ale jak to mówią, o gustach się nie dyskutuje. I słuchajcie, przelatuję sobie tutaj jeszcze i chyba nie pokazałam Wam, no chyba Wam nie pokazałam, albo wykasowałam sobie przed chwilką filmik, który miałam. Są takie fajne Takie fajne koszyki do podwieszania. Kurczę, nie wiem, jeżeli znajdę może na drugim telefonie filmik, to Wam wyrzucę. Takie koszyki, które my czasem stawiamy gdzieś tam na podłodze, na roślinki, to są właśnie z takimi już gotowymi uchwytami, które mogą służyć jak makrama. Możecie sobie je po prostu wziąć i podwiesić gdzieś tam na hakach pod sufitem. Także wydaje mi się, że to już chyba będzie na tyle dzisiaj z tych moich rzeczy, które chciałabym Wam przekazać. Słuchajcie, no tak, no myślę, że to już wszystko. Jeżeli coś mi się przypomni, no to już będzie w następnym filmie. Aha, to jeszcze Wam mogę zdradzić jedną rzecz, że już rozpoczęły się u mnie plany balkonowe. Zaproszę Was już na odcinek. Już osobny odcinek, to będzie mały unboxing. Pokażę Wam, co sobie zamówiłam, co będzie w tym roku na balkonie. Mam nadzieję, że wszystko mi się uda, tak jak sobie zaplanowałam. Co tam jeszcze ciekawego? A dobra, już nie będę Wam zdradzać wszystkiego. <laughs> Pokażę Wam w następnym odcinku. Już skupmy się na tym, co dzisiaj było. Życzę Wam wszystkiego, kochani, dobrego. Jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście. Jest mi naprawdę, naprawdę bardzo miło i dziękuję Wam za wszystkie Wasze komentarze. Przypominam jeszcze raz o tych pytaniach na temat seramisu. Postaram się nakręcić ten film jak najszybciej, przygotować go. No i tyle. No, dużo zdrówka Wam życzę. Do następnego, kochani. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!